Szanowni mieszkańcy gminy Stanin, prezydent podpisał długo oczekiwaną już ustawę o dodatku węglowym. Właściwe wnioski składane będą do wójta gminy. My, zgodnie z waszymi oczekiwaniami, chcemy wyjść z tak zwanych urzędniczych okowów i w miarę szybko, transparentnie i wygodnie dla was, mieszkańcy, przeprowadzić nabór wniosków. Wnioski będą dostępne na stronie internetowej naszej gminy. Poza tym, dzięki uprzejmości naszych proboszczów, przeprowadzimy akcję w naszych kościołach. Wnioski będzie można już pobierać w naszych parafiach po konkretnych właściwych mszach świętych. Wnioski będą również zbierane, składane za pośrednictwem sołtysów w świetlicach wiejskich. Co do zasady wniosek jest, drodzy mieszkańcy, prosty. Należy wpisać PESEL oraz liczbę mieszkańców danej posesji. O wszelkich zmianach i nowościach będziecie, drodzy Państwo, na bieżąco informowani.